Wiesz co, chciałabym pójść na tamtą karuzelę. I jak zjemy, to pójdziemy. Co ty na to? Brzmi świetnie. Hej, um, bo mam pytanie. Jakie? Um, czy na pewno musimy tam wchodzić na tą karuzelę? A nie możemy na przykład, nie wiem, pójść coś zjeść albo coś innego porobić? Mówiłam ci od razu, że chcę iść na karuzelę. Powiedziałaś, że okej. Um, bo myślałam, że dam radę, ale ta karuzela jednak serio jest ogromna i... I wiesz, um, ja mam lęk wysokości. <laughs> Taki, no wiesz, naprawdę poważny lęk wysokości. A nie chciałabym na ciebie zwymiot... Okej, dobra, czaję, nie kończ. Czaję. To um, w takim razie gdzie indziej chciałabyś iść, skoro nie na tą karuzelę? Wiesz, ja się nie spodziewałam, że ona będzie aż tak wysoka. Dobra, nie wiem, chodź gdzieś indziej. A, jesteś na mnie zła? A jak myślisz? Przepraszam, ja... Ugh, jeszcze nie mogę znaleźć Jamesa. Widziałaś go gdzieś? Hmm. O, tam jest. Ale chyba ma już towarzystwo. Jak to ma towarzystwo? Pff, co to ma być? <laughs> Masz rację. Hej, kochanie! Yy, hej, Courtney. Ty masz dziewczynę? No, i patrz jaką ładną. Yy, to może ja już pójdę. A co ona taka wystraszona? Yy, nie wiem, tylko rozmawialiśmy. Coś, coś chciała ode mnie. Tam pytała się, jakie jedzenie polecam, czy coś takiego. To dobrze. Idziesz z nami na karuzelę? Yy, wiesz co, chyba wrócę do domu. Nie, nie czuję się za dobrze. Naprawdę? Co się dzieje, kochanie? A no wiesz, brzuch mnie boli i te sprawy. No, to ja będę już iść. Cześć.
I zostałam sama z Jenną. Hej, poczekaj! Już jestem. James poszedł do domu. Powiedział, że się źle czuje. Y, to dlaczego właśnie biegł za jakąś dziewczyną? Co? No, pobiegł za jakąś dziewczyną. Musiało ci się wydawać. Pewnie pobiegł do domu, bo tak się źle czuje, czy, czy coś takiego. <laughs> Natalie, mówię ci, że to jest zły pomysł. Oj, od razu zły. Zaraz poszukamy tą twoją Alanę i sobie miło spędzicie czas. Nie chcę tutaj być, a tym bardziej jeszcze z nią. Tłumaczyłem ci w domu, jak to wszystko wygląda. Miles, ona musi się kiedyś dowiedzieć. I najlepiej, żeby się dowiedziała o tym od ciebie. No wiem, ale co jak mnie znienawidzi? Najgorsza prawda jest lepsza od kłamstwa. A poza tym wątpię, żeby ciebie znienawidziła. Możemy wrócić do domu? Nie, Miles, nie wracamy do żadnego domu. Uuu, ciasteczka! O, mniam, mogę zjeść je wszystkie? Jak ci kasy wystarczy, to chyba tak. Ale zaraz je zjem. Ugh, nie działa ten automat. Możesz mi pomóc? Ugh, no nie działa! Miles, rusz się, pomóż mi, no. Hej, yy, idziesz? Mm, tak, um, idę. Wszystko okej? Um, tak, tak, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Chodźmy. Dzień dobry, poproszę dwa bilety. Jeden dla mnie, a drugi dla tej pięknej dziewczyny obok mnie. Ech, dzięki, że mi pomogłaś. Na kogo tak patrzysz? O kurczaczki, cóż za napięcie. Czemu do niej nie podeszliśmy? Bo jest z innym chłopakiem? No tak, ale ty też tutaj jesteś z inną dziewczyną i to nie oznacza, że... Przepraszam, przepraszam. Że jesteśmy razem. Co, aż taki brzydki jestem? Nie, no co ty. Ale ładna jest ta Lana. Wiem. Możemy wrócić do domu. Nie.
No i wiesz, ja się spotkałam z tym chłopakiem jakieś trzy dni temu i poszliśmy do kina, no i wszystko wydawało się być spoko, ale on do mnie nagle powiedział, że ja mu się podobam. Oh, i co ty na to? No, powiedziałam zgodnie z prawdą to, że mam chłopaka. Zaraz, że co masz? No, chłopaka. Ty masz chłopaka? Tak. Co w tym takiego dziwnego? O, znaczy... Um, ech, ja myślałam, że jesteśmy na randce. C- co? Ja myślałam, że jakoś trochę ci się podobam. Eee, nie? W sensie... Lubię chłopaków. Nie podobają mi się dziewczyny. No widzisz, no to małe nieporozumienie, bo y, mi się podobają tylko dziewczyny. Serio? Tylko dziewczyny? Mhm. Ale dziwne. W sensie... Um, fajnie tutaj z tobą było, ale będę już iść. E, cześć. Hej, zaczekaj! Przecież możemy się tylko przyjaźnić! Czemu ja mam zawsze takiego pecha? Ale było fajnie, co? Nie bałaś się? A poczekaj, Lyria do mnie dzwoni. Halo? Lyria, coś się stało? Płaczesz? Tak, jestem. Tutaj pod karuzelą. Przyjdziesz? Okej. Dobra, opowiesz mi wszystko. Okej. Ktoś do nas przychodzi? E, tak, Lyria. Coś się stało, wiesz? Aha, no dobra, ale myślałem, że będziemy sami. No, chyba ci nie będzie przeszkadzać moja najlepsza przyjaciółka, prawda? E, nie, skądże? Mamuś, czy naprawdę musimy tam iść? Tutaj w tej kolejce stoją same dzieci. No a co, nie chcesz zjechać? Znaczy, czemu nie, ale ta kolejka jest ogromna. Szybko minie. Chodź. Picie, hot dogi. Picie, hot dogi. Jenna. Hot dogi. No i co? Hot dogi. A wiesz, kto stoi przed nami? Nie. Ach, iu, odejdź ode mnie. Patrz. Alana. I to z Kylem. <laughs> To tak, e, poproszę dwa hot dogi. Hej! <laughs> Ja, ja myślałam, że jestem na randce z tą dziewczyną. No i ogólnie to wiesz, ona chciała iść tutaj ze mną na karuzelę i ja, ja się bałam, więc powiedziałam, że nie. No to pochodziłyśmy trochę, poszłyśmy coś zjeść, czegoś się napić i ona nagle mi mówi, jakoś tak w rozmowie wynikło, że ona ma chłopaka. Naprawdę? Lyria, tak mi przykro. Wydawałaś się być taka szczęśliwa. A wiesz, co było najgorsze? To, że jak jej powiedziałam, że no ja lubię tylko dziewczyny, to ona mi powie... Znaczy, wiesz co, ona nic nie powiedziała, po prostu uciekła, ale... Taka wydawała się być zniesmaczona tym. Jejciu, naprawdę? Lyria, tak mi przykro. No i mi przykro po prostu. Chodź, e, może pójdziemy... Może pójdziemy tutaj. Co o tym sądzisz? No to coś głównie dla dzieci? No a czemu nie? To co, idziemy? Okej. Hej, Kyle. Tak w ogóle. Hej. Alana, wszystko okej? Hej, co się stało? Co się stało, Alanie? Co? Czy ty rzuciłaś we mnie hot dogami? Z parówką. A wiesz, kto jeszcze jest parówką? Co się tutaj dzieje? Fakt. Ty też jesteś parówką, ale akurat w tym przypadku chodziło mi o Alanę. No, taka z ciebie tłuściutka nawet paróweczka. Mogłabyś trochę schudnąć, co? Nie uważasz, że trochę tak za dużo ważysz? Zwariowałaś? Huh? A ty to kim jesteś, że niby? Won mi stąd.
O kurczaczki!
O kurczaczki. Kim ty jesteś w ogóle i czemu się wtrącasz w nie swoje sprawy? Masz trzy sekundy, żeby ją przeprosić i stąd iść, rozumiesz? Albo zaraz sam rzucę w ciebie tym hot dogiem. Czy ty mi grozisz? No chyba głucha nie jesteś, nie? Raz. Dwa. Dobra. Dobra, Jezu, już sobie idę, uspokój się. Ty jesteś jakimś psycholem. I wyglądasz jakoś znajomo. Masz brudną różę, zapewne od tego sosu. Nie musiałeś tego robić. Przepraszam.
Miles. To jest Miles. Eee, um, Alana? Kto to był? Um, taki mój kolega. Courtney miała rację. Wydaje się być jakoś dziwnie znajomy. No, i ten głos. Jakbym gdzieś już go kiedyś słyszała.